Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Tą modlitwą psalmową wchodzimy w czwartą niedzielę wielkanocną, niedzielę Dobrego Pasterza. Jeżeli braknie światu dobrego pasterza, to kto go poprowadzi na zielone pastwiska, nad wody, gdzie ten świat może odpocząć? Kto będzie ożywiał, orzeźwiał jego duszę? Na kilka dni przed uwięzieniem w 1953 roku czcigodny sługa Boży, ksiądz kardynał Stefan Wyszyński, tak mówił do wiernych. Gdy będę w więzieniu, a powiedzą wam, że prymas zdradził sprawy Boże, nie wierzcie. Gdyby mówili, że prymas ma nieczyste ręce, nie wierzcie. Gdyby mówili, że prymas stchórzył, nie wierzcie. Gdy będą mówili, że prymas działa przeciwko narodowi i naszej ojczyźnie, nie wierzcie. Kocham ojczyznę więcej niż własne serce i wszystko, co czynię dla Kościoła, czynię dla niej. Te słowa księdza prymasa tysiąclecia powinniśmy przyjąć jako mowę obronną dobrego pasterzowania, które on sam bardzo radykalnie i z wielką gorliwością podejmował w tych trudnych czasach.
Jest to mowa obronna dla tych kapłanów i biskupów, którzy podejmując dobre pasterzowanie Jezusa Chrystusa, przeciwstawiają się wszelkim ideologiom, które przyjmując postawę antychrześcijańską, postawę przeciwną Ewangelii, próbują przy pomocy kłamstwa przekreślić działalność i oddanie dobrego pasterza. Z tą mową obronną wypowiedzianą przez księdza prymasa tysiąclecia wchodzimy w Ewangelię przypadającą na czwartą niedzielę wielkanocną, niedzielę dobrego pasterza. Jezus mówi: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz oddaje swoje życie za owce. Najemnik zaś jest tym, który nie zna owczarni. Jest ona mu obojętną. I kiedy przychodzą trudności, cierpienia, kiedy, jak mówi Ewangelia, nagle pojawi się wilk pomiędzy owczarnią, najemnik ucieka, bo nie zależy mu na owcach. Jak bardzo potrzebujemy Jezusa Chrystusa, dobrego pasterza. Pięknie do tej Ewangelii Świętej przygotowują nas poprzednie dwa czytania. W pierwszym czytaniu pokazany jest Piotr, który pełen Ducha Świętego mówi o Jezusie. On jak dobry pasterz mówi bardzo konkretnie, że Jezus Chrystus jest kamieniem węgielnym, jest kamieniem, który ma być u podstaw wszelkiego budowania. Kiedy sięgniemy do życia czcigodnego sługi Bożego, księdza prymasa Stefana Wyszyńskiego, to napotkamy w jego zapiskach więziennych niezwykłe słowa mówiące o takim kamieniu węgielnym. Pod datą 26 sierpień 1956 rok czytamy w zapiskach więziennych księdza prymasa. Dziś, w dniu wielkiego święta narodu katolickiego, każdy, kto tylko zapragnie, może stanąć pod Jasną Górą. A ja mam pełne do tego prawo, mam święty obowiązek i któż tego goręcej pragnie niż ja? A jednak mając tak potężną i tak dobrą panią, mam zostać w Komańczy. Przecież to z Twojej woli. Nikt takiej potędze oprzeć się nie zdoła. Tylko my dwoje, Matko, możemy chcieć jednego. Uczyniłem, co mogłem dla Twojej chwały. Przygotowałem w dniu 16 maja tekst ślubowania. Napisałem adoracje stanowe dla kapłanów, dla młodzieży, dla mężów i matek. Te słowa będą mówiły za mnie do ludzi, a ja będę mówić tylko do Ciebie za nich. Ufam, że Królowa Niebios i Polski dozna dziś wielkiej chwały na Jasnej Górze. Jestem już w pełni spokojny. Dokonało się dziś wielkie dzieło. Spadł kamień z serca, oby stał się chlebem dla narodu. Dobry pasterz to ten, który w imię Jezusa Chrystusa, dobrego pasterza, przekazuje kamień węgielny, a takim były śluby jasnogórskie, po to, aby owczarnia Chrystusowa budowała na twardym podłożu, pewna, że nie błądzi. To Jezus Chrystus jest kamieniem węgielnym, będącym u fundamentów życia Kościoła. I dobry pasterz, napełniony Duchem Świętym, dobry pasterz, który wyraźnie wskazuje, że Jezus Chrystus jest jedynym dobrym pasterzem, pragnie szczęścia, prawdziwego szczęścia swojej owczarni.
Drugie czytanie pokazuje nam kolejnego dobrego pasterza, świętego Jana. I on mówi, popatrzcie, jaką ogromną miłością obdarzył nas Bóg Ojciec. Można powiedzieć, zachwycił się Jan tą wielką miłością Boga Ojca i tą owczarnią, którą stanowią dzieci Boże. Ale jednocześnie mówi, jeszcze się do końca nie ujawniło, czym będziemy. Jak trzeba bardzo uważać, żeby w tę owczarnię prowadzoną przez dobrego pasterza nie dostał się wilk, nie dostał się najemnik, bo wtedy człowiek traci swoją godność dziecka Bożego. I niestety tak się dzieje w dzisiejszych czasach. Jak bardzo trzeba prosić o dar dobrego pasterzowania podejmowanego przez księży biskupów i kapłanów. Modlitwa, którą zapisał w zapiskach więziennych czcigodny sługa Boży, ksiądz prymas Tysiąclecia, może być potraktowana jako modlitwa o nową gorliwość dla wszystkich pasterzy Kościoła Świętego, aby byli dobrymi pasterzami. Wprawdzie ta modlitwa pokazuje tęsknotę księdza prymasa, ale ona podjęta przez Kościół Święty może być potraktowana jako modlitwa o nowy zapał w życiu tych, którzy kierują i prowadzą owczarnię do Jezusa Chrystusa. Ojcze życia, widziałem dzisiaj orkę na wyżynach, widziałem siew. Widok ten rozdziera mi serce. Dałeś łaskę oraczom, by mogli ziarno Twoje rzucać w ziemię. Wydobywają je z opustoszałych spichlerzy. Nagrodzisz ten ich akt wiary w Twoją opatrzność. Ojcze, ziarno, które nagromadziłeś w spichlerzu mojej duszy, pozostaje nadal na pryzmie. Nie mogę go wysiać. Brak mi pola, spichlerz mój zamknięto. Jest mi ciasno. Dusza moja jęczy.
Rozumiem apostoła. Biada mi, gdybym Ewangelii nie przepowiadał. A dziś Ewangelia Święta mówi: proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Ojcze, Ojcze, czyż mogę prosić za siebie? Otwórz moje spichlerze. Widzę, jak niektórzy Twoi siewcy oszczędzają ziarna, jak skąpo je wymierzają. Ty wiesz, żem go nie skąpił. Dziś trzymam rękę i nie mogę jej podnieść na siew. A jednak nędza moja i niegodność nie mogą osłabić potęgi Twojej. Choćbym więc stanął w obliczu wszystkich grzechów moich, choćbym nałożył na barki moje wszystkie grzechy i zbrodnie całej ludzkości, jeszcze mogę stanąć z ufnością przed potęgą i miłosierdziem Twoim, jak stanął Syn Człowieczy, Jezus Chrystus, dobry pasterz. Niezwykła modlitwa, wołająca z głębi serca dobrego pasterza o nową gorliwość dla tych, którzy sieją Słowo Boże, jak również o to, aby nie brakło tych siewców, którzy będą wskazywać na Jezusa Chrystusa, dobrego pasterza. Oby ta modlitwa dobrego pasterza księdza prymasa przyniosła obfite plony.